Hej, tutaj Mari Mari, witam na moim kanale i zapraszam na drugą część zdrapek z Prószkowa. Mam czas na milion, który myślałam, że już go nie ma, no ale oczywiście nie ma głównej wygranej, więc zdrapka jest. Super linie nadrapane i jedne szczęśliwe linie nadrapane, a jedne całe. I zobaczymy, czy też ta część coś przyniesie. Pierwsze szczęśliwe linie z numerkiem 71. Oczywiście zachęcam do subskrypcji, będzie mi bardzo miło. Kwiat i pik. Szukajcie ze mną coś ciekawego. Złoto gwiazda. Jak mijają Wam wakacje? Diament krab. U mnie sierpień taki trochę w zwolnionym tempie, troszkę mam czasu, no oczywiście z dziećmi wiadomo, a od września znowu się zacznie. Więcej pracy, więcej obowiązków, ale damy radę. Korona truskawka. Nie wiem, czy będzie wpadało tyle filmów, zobaczymy. Teraz jak mam chwilę, to nagrywam. Cytryna i jabłko. O, chyba mamy wygraną. Zaraz to zweryfikujemy. Cytryna była, pik był i truskawka jest. Wiśnie, banan. Kolejne symbole to kości i trefl. Serce, tęcza. Kolejne pomarańcza i słońce. Biedronka i śliwka. O, jest druga linia.
Fajnie. Zaraz ją też zweryfikuję. Kości były, biedronka była, podkowa była. No i super. No to sprawdźmy. O, 6 zł. O, Pruszków szczęśliwy. 9. Czy jest taka wygrana? Jest, ale SS. Czekaj, tu czekajcie, jeszcze była cytrynka. Arbuz też był. Klucza nie było, dzwonu nie było. Cytryna. No to chyba tak będzie. Ale fajnie, że jest. To teraz kolejne szczęśliwe linie. Lećmy z tym. Truskawka diament. Zaczęło się dobrze. Ananas pik. Kolejny księżyc i arbuz. Następnie winogrono i gwiazda. Ok, i ostatnie dwa symbole, kości i sakwa. Dobra, sprawdźmy kontrolne, różne, ale jedne szczęśliwe linie dały wygrane. No to teraz super linie, aha. Wygrane linie były z numerkiem 71, a przegrane 74, a super linia mam z numerem 28. Tu też mi się nic nie utworzyło. A szukamy monety i balonów. Kolejne symbole to księżyc i słoń. O, tu jeszcze baloniki. O, tu też. Tu mamy słonika. Kolejne symbole to łódź i klucz. I ostatnie dwa to czapka i rolki.
To by chyba było na tyle. Sprawdźmy po kontrolnych, czy coś przegapiłam, no ale pusto. No to teraz czas na milion z numerkiem 12. Szukamy pliku, worka i sejfu. O, nie wiem, czy to nie za blisko. O, może tak będzie lepiej. A mamy karo, kwiat, śliwkę, biedronkę, zegarek, trefl, diamenty, kawusie, arbuza, winogrono, gwiazdkę, podkowę, wiśnie, kłódkę, ananasa, koronę, klucz, kier, okulary, pik, cytryna, karta, dzwon, perła i awokado. Także tutaj mamy pusto, ale szczęśliwe linie dały fajną wygraną. Do następnego razu, cześć.